Odpowiem, wydaje mi się, że się uda i że wszystko będzie dobrze i że jesteśmy po prostu na festiwalu komedii, więc śmiejmy się, bądźmy szczęśliwi, a troski i tak nas same dopadną.
Co było widać i słychać, drodzy Państwo? Oddaję Państwu artystów, bardzo proszę. Zdjęcia, jakiś selfie.
My tak tylko chcieliśmy wspólnie razem, bo jesteśmy zmęczeni trochę, więc nie będziemy tutaj, że tak powiem, długo.
A, drodzy Państwo, a więc zdjęcia wspólnie razem, bardzo proszę.
Tak.
Państwo są zmęczeni.
Ktoś chce, to proszę, zapraszamy.
Długa droga przed nimi, kolejne grania i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też, no cóż, wielkie brawa dla artystów, bohaterów dzisiejszego wieczoru. I bardzo prosimy Państwa o zrobienie zdjęć grupowych, no bo jak Państwo słyszeliście, artyści są zmęczeni.
Nie są zmęczeni, tylko musimy się przebrać i tak jesteśmy 2 godziny na scenie.
Ja się trochę pogubiłem, ale drodzy, <laughs> dobra, niech tak będzie.
Nie, to tak, jak ktoś chce, to zapraszamy bardzo serdecznie.
Jasne. Zapraszamy, bardzo proszę.